A co pani czuła w momencie, kiedy były podawane te punkty jurorskie, bo nie były podawane tak samo punkty od publiczności i kiedy było ich tak mało? Czy to było jakieś rozczarowanie, czy element zasmucenia? Jak to wyglądało?
No, na pewno nie było nam wesoło z tego powodu, bo liczyliśmy na trochę wyższe noty od jurorów ze względu na tą pracę artystyczną, którą wykonaliśmy. Ale wiesz co, potem jak przyszły wyniki publiczności, to byliśmy w szoku i wtedy byliśmy bardzo szczęśliwi, bo tutaj wydawało nam się, że będzie troszkę gorzej. Okazało się naprawdę fantastycznie, więc w zasadzie dla artysty to jest dużo ważniejsze, miłość publiczności.
Teraz jest dużo kontrowersji wokół Izraela i niektóre kraje apelują o audyt. Czy uważa pani, że Izrael w obecnej sytuacji politycznej powinien w ogóle brać udział w Eurowizji?
No, to jest trudne pytanie z tego względu, że nie mam nic do izraelskich artystów, bo przecież nie wiemy, z czym się mierzą na co dzień. Może stracili swoje rodziny, przyjaciół, więc to jest bardzo trudny temat. Ale faktem jest, że skoro kraje, które są w stanie wojny, zagrożenia, czy są gdzieś najeźdźcami na inne kraje, są wycofane z Eurowizji, więc no już to jest któryś rok z rzędu ten problem, że Izrael wciąż w tej Eurowizji jest, pomimo rzeczy, które robi, a no czasem robi rzeczy okrutne, więc wiesz, tak jak to wojna. Tutaj wszyscy są przegrani niestety.